Cześć, witajcie w filmie z zarybiania. To jest special na pięćdziesiąt subskrypcji, także naprawdę ryby są przefajne. I mamy tutaj jesiotra, standardowo oczywiście, zawsze na początku jesiotr. No i nie wiem, jak to się stało, ale po prostu krąpia kupiłem, bo był jeden i tak mi się zachciało, a tutaj mamy kolejnego, to znaczy pierwszego linka. No i oczywiście karpik też sobie poleciał do wody. I następny linek. Tamtego karpia możecie zobaczyć na końcu odcinku, także oglądajcie, a teraz czas na lina. No i oczywiście wzdręgi. Kolejny karpik, tym razem taki trochę większy. I kolejny linek. Ten taki chyba największy z nich wszystkich. No i chyba drugi karpik z tych mniejszych. No i oczywiście też jest tołpyga. Wzdręg nie będę wam wszystkich pokazywał, bo kupiłem ich aż siedem, a teraz możecie zobaczyć amura bardzo ładnego, największy w tym stawie, bardzo ruchliwy. Tołpyga. O, i tu wzdręgi. Nie będę, mówię wam wszystkich pokazywał, ale kupiłem siedem, bo to by było nudne te wszystkie wzdręgi, także siedem wzdręg poszło do wody. A tutaj oczywiście mamy kolejną tołpygę i karpika. Przepraszam, że zawsze mówię tak tutaj mamy, bo nie wiem dosłownie co powiedzieć innego, jak cały czas są inne ryby i nie wiem jakie zdanie wypowiedzieć. A właśnie, zapomniałem powiedzieć, to jest y, wzdręga koi. Nie wiedziałem w ogóle, że takie coś istnieje, a jednak. No i oczywiście lin. Niektórzy mówią, ktoś mi pisał w komentarzu, że to jest lin koi, ale nie wiem, bo w internecie jest żółty i koi. Oj, no i fajny bardzo sumek. Właśnie był jeden i stwierdziłem, że kupię, bo po prostu mały jest i taki fajny. Wąsaty przyjaciel wód naszych polskich, największy zresztą. Ostatni, trzeci karpik z małych sztuk i drugi lin żółty, czy tam koi, nie wiem jak to mówić, poleciał też do wody. To jest taka fajna bardzo ryba jak karp koi, taki większy, pomarańczowy, bardzo fajny. I teraz czas na największą rybę w ogóle w tym stawie.
No, oczku wodnym, no bo to jest za, ma- za małe na staw. Yy, on ma około czterdzieści centymetrów, nawet może mieć, myślę. I tak kilom naprawdę może mieć ten karp. Także wypuszczamy, naprawdę bardzo chyba fajny mi się wydaje. Rzadko spotykany taki biały chyba. No i dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie subskrybować kanał, no bo lecimy po sto subskrypcji, a ja Was żegnam. Miłego dnia. Na razie.